Hej, przychodzę dzisiaj do Was z wielkim denkiem, naprawdę wielkim. Takim wielkim. Długo nie nagrywałam takiego filmu, jakieś 3 miesiące i trochę się tego nazbierało. Wygląda to tak obficie, bo jest dużo po prostu butelek po żelach do kąpania i tym podobnych. Natomiast nie przedłużając, lecimy po kolei, co tam się znajduje w tym wielkim koszu. Na pierwszy ogień żel pod prysznic Precious Shower Oils, Scarlet Rose i Patchouli. Bardzo ładny kobiecy zapach, żele z Senses, bardzo lubię, polecam. Kolejny żel Zen. Taki trochę owocowy, trochę jaśminowy, to jest mandarynka i jaśmin. Nie należy do moich ulubionych, ale wiadomo, żele się zawsze zużyją. I to jest jeden z moich ulubionych, czyli <laughs> Green Tea i Verbena. Zielona herbata i werbena. No uwielbiam ten zapach, on jest taki kojący. No i żele, no wiadomo, <laughs> lubię po prostu. Powyciągam może te żele najpierw. Festive Wishes, zimowe jabłko i cynamon. Średnio lubię takie zapachy świąteczne, tam kupiłam jakiejś promocji czy w zestawie. No to się zużyło. O, jeszcze jeden Precious, <laughs> ten co na początku, tylko że mniejszej pojemności. O, i kolejna zielona herbata. Naprawdę jej lubię. Mam zapas płyn do kąpieli Good Night Sweetheart z Avonu. Niebieski taki. Ja te płyny kupuję jako mydło do rąk, wlewam po prostu do pojemniczka na mydło. Ten zapach jest okropny. Nie cierpię go. Taki mydlany, trochę waniliowy, trochę... Nie czuję za bardzo, bo katar. <laughs> Ale nie polecam tego. Na pewno nie. Szampon do włosów Tresemme z biotyną. Bardzo lubię. Jednak ostatnio moje włosy coś się z nim przestały lubić i musiałam zmienić, ale ogólnie jest bardzo dobrym szamponem. Płyn micelarny. Micelarny? Nie. To jest dwufazowy. Dwufazowy z Avon z Nutra Effects. Jakiś czas było dobrze, a ostatnio zaczęły mi po nim szczypać oczy. Nie wiem dlaczego. Na razie mam inne płyny dwufazowe. Zobaczymy, może za jakiś czas do niego wrócę.
Christian Laurent, czyli płyn micelarny, luksusowy, bardzo zachwalany w internecie. Jak ja go nie cierpię, zużyłam naprawdę z wielką męką. Denerwuje mnie zapach, denerwuje mnie, no nie wiem, ma coś w sobie takiego, że go nie lubię go, no. To jest z wodą termalną i aktywnym tlenem. Mam teraz jeszcze z 24-karatowym złotem i on jest jeszcze gorszy, jeszcze bardziej go nie lubię. No, sorry. <laughs> Kolejny płyn do kąpieli. Red Berries and Chocolate. Czerwone owoce i czekolada. No, ten już był fajny. Ten się szybko zużył <laughs> też. Jako mydło do rąk. Ten jest świąteczny, ale taki przyjemny, zdecydowanie przyjemny zapach. O, do kompletu z szamponem Tresemme. Odżywka też z biotyną. Odżywka jest rewelacyjna, naprawdę. Fajne są włosy po niej gładkie, nie są obciążone. Bardzo fajny produkt. Żel do mycia twarzy z owsem z Avon Care. Był okropny. Zużyłam go ostatecznie do mycia pędzli i to jeszcze nawet do tego się specjalnie nie nadał, bo trzeba go było wlać pół butelki, żeby w ogóle domyć cokolwiek. Miał być chyba delikatny, no ale zrobili trochę zbyt delikatny. Taft zielony. Bardzo go lubię, to jest objętościowy. Nie skleja włosów przede wszystkim. O, jeszcze jeden żel, ten zimowy z cynamonem, z jabłkiem. No to już wiecie. Elseve, czerwony. Niech sobie przypomnę. Nie no, w porządku był chyba. Zużyłam całą butlę, więc wydaje mi się, że było ok z nim. Do włosów farbowanych. Teraz mam jakiś z olejkami i ten jest super. Ten co teraz mam. Maska z keratyną z Kalosa. No te maski, no to jest... To jest mistrzostwo świata. Za 12 zł macie litrową maskę. To jest właśnie z keratyną i proteinami mlecznymi. Bardzo fajnie do takich kręconych lekko włosów się sprawdza. Wspomaga ten skręt. To może teraz coś z innej półki. Ampułki. Ampułki odmładzające w 7 dni i 7 lat wstecz. No i ja tak trochę podchodziłam sceptycznie do tych ampułek, ale one są świetne. Po tygodniu moja skóra na twarzy była nawilżona, napięta, wypełniona jakby w niektórych miejscach wyglądała, jakby była po delikatnym nawet botoksie. Ta skóra była taka wydatna.
Tu mam takie drobniusieńkie kreseczki wokół oczu. To one się wyprasowały. I co najlepsze, powiększyły mi się usta. Ten efekt nawet mogę powiedzieć, że został mi trochę. Fakt faktem, to są produkty, które trzeba używać regularnie i teraz znowu zaczynam nową kurację, bo po prostu efekty są takie, że ja jestem w wielkim szoku. Nie wiem, jak to się sprawdza na starszych skórach. Teraz właśnie moja mama będzie testować. To może dam Wam kiedyś znać, jak to wygląda, czy faktycznie też ma taki spektakularny efekt jak na mojej skórze, bo nie ukrywajmy, jednak nie mam skóry dojrzałej, mam dopiero 28 lat. No dobra, lecimy dalej. Winter Treasure. Malina i wanilia. Bardzo fajne mydło do rąk. Cóż więcej mogę powiedzieć? Antyperspirant naturalny, grapefruit i imbir. Jeszcze trochę mi go zostało, bo już po prostu nie mogłam ścierpieć. On w ogóle nie działa jako antyperspirant, u mnie przynajmniej. Żel pod prysznic, papaja i kokos. On jest zadziwiająco rzadki w porównaniu do całej reszty z żelów Senses. Ten jest taki dosyć wodnisty. Zapach ma piękny, no ale znowu ta rzadkość jego mi strasznie przeszkadza i no więcej go nie będę na pewno kupować. Famen. Dobre pół butelki tutaj zostało, jednak idzie do kosza, bo po prostu ten zapach jest okrutny. I jeżeli się nim psikniemy, czy ja, czy mąż, to on po prostu śmierdzi, jakby już był noszony 8 godzin i by się człowiek spocił. Więc ja nie wiem, co to za efekt spoconej pachy. No sorry. Ale nie. Moja ulubiona pasta do zębów, Colgate z aktywnym węglem. No, ta jest świetna, naprawdę daje rezultaty. Widać, że te zęby są bielsze. Podkład Lux! Długo go nie używałam. W ostatnim czasie wróciłam i zapomniałam, jaki on jest cudowny. Kupiłam kolejne opakowania. Po prostu on wygląda świetnie na skórze, naturalnie, nie widać go. Po prostu kładziemy warstwę i wyglądamy, jakby nasza skóra była taka piękna. A to tylko podkład. Były ostatnio nawet dni, kiedy go nie pudrowałam i na mojej mieszanej skórze się utrzymał i wyglądał nawet lepiej niż przypudrowany. Jeżeli się zetrze wokół nosa od chusteczek, wiadomo, to nie jest to takie rzucające się w oczy, bo on ma tak... Podkład adaptacyjny to jest w końcu. On naprawdę się adaptuje do naszej skóry. No rewelacja.
Kolejny antyperspirant Fa Soft and Control. Bardzo fajny zapach, świeży. No i ten był spoko. Płyn dwufazowy chyba, tak? Preparat do demakijażu. Bardzo tłusty, w każdym razie zmywa wszystkie tusze wodoodporne do rzęs. Rewelacyjny, tylko mogliby trochę większe butelki robić, bo to jest 50 zaledwie. Krem do stóp. To jest jeden z moich ulubionych, bo mam jeszcze jeden taki z czerwonym kolorem z Avon Footworks. To są niewidzialne skarpetki. No i trochę to tak działa. To jest taka silikonowa powłoczka na stopach. Faktycznie fajnie działa. Sól do kąpieli, no to do moczenia nóżek przed właśnie <laughs> wieczorkiem spa. Kwiatowa, spoko, cóż więcej można o niej powiedzieć. Szampon Colorist z Syossa, no niestety dostałam po nim łupieżu. Nie wiem, kiedyś używałam szamponów z Syossa i było w porządku. Teraz coś, nie wiem, czy zmieniły się formuły. W każdym razie, no nie przypasował mi tym razem. Miałam plamy czerwone nawet na głowie. Nie wiem, czym to spowodowane. Dobra, kolejny żel. <laughs> Męski tym razem, cytryna i eukaliptus. Nie wiem, nie wypowiem się, nie używałam. Spoko, myślę. Zapach taki świeżutki. O, może to. Płatki z kwasem glikolowym z Anew Clinical. 10% kwasu glikolowego i to jest po prostu rewelacja. Ja to kupuję regularnie. Tu jest 30 płatków i one starczają mi mniej więcej na 3 miesiące, tak 2-3 razy w tygodniu używam tego. I faktycznie, jeżeli mam jakieś wypryski, to kiedy zrobię wieczorem tymi płatkami, na drugi dzień budzę się z o wiele mniejszym nasileniem tych wyprysków. One są wygładzone, niektóre nawet znikają od razu. Także to działa, naprawdę. Kolejne opakowanie płatków Isana, no to jest hurtowe po prostu ilości. Są najlepsze płatki moim zdaniem, jakie są dostępne. Wielki płyn do kąpieli, czyli mydło do rąk moje. Luksusowe kwiaty, bardzo ładny zapach kwiatowy, taki właśnie nadający się jako mydło do rąk rewelacyjnie.
Eniu Vitamin C. Tu są takie małe kapsułki z 20% witaminą C. I ja już o tym kiedyś wspominałam. No jak ja nie cierpię tego produktu w porównaniu do serum z witaminą C, <laughs> które mam tutaj też zużyte. To jest 10% tylko w tym serum, ale to rozprowadzanie tego produktu jest rewelacyjne. On milutki produkt, oleisty, szybko się wchłania. Tu jedna kapsułka nie starcza na moją twarz, muszę użyć dwie, a w tym pudełeczku jest chyba 12 kapsułek, czyli to jest zaledwie 6 dni, a cena jest taka sama, 45 zł. A to starcza na 2-3 miesiące, to na 6 użyć. Nie, kompletnie nieekonomiczne, ale to Wam polecam. To serum to jest po prostu hicior. Kolejny, że o, ten żel to ja uwielbiam. Gelato Moments, lody waniliowe. One są jakby waniliowe, polane adwokatem. Można się rozmarzyć. Piękny zapach, naprawdę. On jest rzadko dostępny w okresie zimowym, bo to jest raczej taki wakacyjny zapach, no ale polecam, jak dorwiecie. Fa znowu, jakiś arbuzowy. Szału nie było, zużyłam, ale bez rewelacji jakiś. Mydełko Isana czerwone, antybakteryjne, do mycia pędzelków. Bardzo dobre, bardzo, bardzo dobrze się sprawdza. Kolejne waciki. Kolejne Fa, <laughs> Fresh and Dry. Też bardzo lubię ogólnie te. Sprawdzają mi się, teraz mam kolejne kupione opakowanie, więc używamy następne. Woda różana z Avon Care. Stosuję, to jest tonik. Tonik? Nie, to nie, no w sumie tonik. Jako tonik się używa ogólnie wody różanej. Daje takie przyjemne odświeżenie, kiedy na przykład umyję rano twarz i pochodzę jakiś czas i chcę nałożyć krem, to przemywam sobie twarz wtedy takim tonikiem. I no buzia jest czysta, świeża i gotowa na przyswajanie kremu. Perfumetka Little Sequin Dress, czyli mała cekinowa. To jest taki bardzo słodki zapach jak na Lit Black. No, bardzo słodki. Miałam po prostu perfumetkę. Niekoniecznie mi się podoba ten zapach. Więcej na pewno nie kupię. Vibo Burlesque, tusz do rzęs. No, to jest rewelacja, to muszę kupić kolejną sztukę na pewno. Tu jest szczoteczka silikonowa, taka dosyć drobna. Z jednej strony ma dłuższe igiełki. I piękny robi wachlarz rzęs, naprawdę rewelacja.
Pasta do zębów Himalaya Sparkly White. Kiedyś jej używałam i ona mi tak się spodobała. Wróciłam teraz po nią, bo była na jakiejś promocji. Po prostu mówię, a wezmę tą raz na zmianę. No i nie zachwyciła mnie ponownie. Ma fajny smak. Ale czy wybiela? No tak nie do końca. No i teraz tusz One Lash Genius 5 in 1. Nie polubiłam się z tym tuszem. Kompletnie nie. Ta szczotka jest za wielka do moich oczu. Ona <laughs> jest po prostu jak moja, większa od mojego oka. No nie no, taka jak moje oko. W każdym razie, no, za dużo tego tuszu się nakładało na moje rzęsy, krótkie, które mam. I one zamiast być większe i dłuższe, stawały się bardziej proste, niepodkręcone, obciążone i wydawały się krótsze po prostu. Nie. Kolejny żel. Malina i cassis. Nie wiem, co to jest. W każdym razie taki owocowy, świeży. Bardzo fajny. I teraz mamy coś z Faberlic. Body Scrub mięta i czekolada. No jak ja ubóstwiam ten zapach. Mięta i czekolada to jest po prostu moje ulubione lody i w ogóle cudowny zapach. No a scrub również Wam mogę serdecznie polecić. To jest taka forma oleista, którą używamy już po kąpieli, nie w trakcie, jako zamiast żelu pod prysznic, tylko już po kąpieli. Zostawia nam mięciutką, piękną, pachnącą skórę. Po prostu jak się wyjdzie z łazienki, to ten zapach idzie za nami. Na pewno zamówię następne opakowanie. Kolejne. Żelek myjący do rąk Venus. To jest chyba z Rossmanna, tak mi się wydaje. No żel jak żel, w porządku. Krem Hydra Advance Anew. Bardzo lubię ten krem, jest bardzo lekki, super się sprawdza latem. Teraz zimą używam trochę cięższego kremu, no bo jednak wiatry i ogrzewanie robi swoje, że skóra się bardziej przesusza, ale na lato bardzo lubię ten do mojej skóry mieszanej. I to jest wersja na noc, którą używam na dzień. O, ostatni już żel. Cool Blast Arctic Alpine Marine. I ten żel to jest po prostu rewelacja na lato. Ja go odkryłam teraz zimą i po prostu wchodzę pod prysznic, myję się, to jest męski żel. Myję się i jest mi zimno. On ma w sobie mentol, który chłodzi. I o ile zimą, no to nie bardzo, ale <laughs> latem na pewno go kupię w upalne dni, sprawdzi się rewelacyjnie, no chłodzi bardzo.
I teraz mam kilka produktów kolorowych. Pierwszy korektor z Lovely Liquid Camouflage. On teraz ma troszeczkę inną nazwę, ale wygląda tak samo. W odcieniu 1. No, skończył się. Bardzo dobrze kryje, bardzo dobrze, naprawdę jestem z niego zadowolona. Happy Brow z Miss Sporty. To jest taki maskara, nie żel, maskara do brwi, koloryzująca, jednak nie utrwalająca tych włosków. Ja już wyrzucam, bo mam ten produkt dosyć długo, tu jeszcze troszkę go zostało, ale już nieładnie pachnie. Kolejny produkt do brwi, tym razem z Lovely Brows Gel Creator. I no nie, żel to nie jest, to jest maskara raczej, bo ona nie utrwala włosków. Ma taki jasny kolorek. Też już ją miałam dosyć długo. Fajnie się sprawdza. Mam kolejne w mojej kosmetyczce, więc pomadka Long Stay Liquid Matte Lipstick Kiss Proof, odcień 16. Bardzo taki uniwersalny, bardzo ślubny odcień pomadki. Kiedy kogoś maluję przy okazji, to no wszyscy chcą ten odcień, także muszę kupić kolejną sztukę. I mój ulubiony podkład. Infallible Fresh Wear. On jest świetny. Naprawdę. Trzyma się rewelacyjnie. Ale wkurza mnie strasznie, że się tak szybko kończy. On jest dosyć rzadki, wodnisty i po prostu, no nie wiem, 20 użyć i nie ma podkładu. Naprawdę. Rewelacyjny jest, ale szukam jego zastępcy, no bo wkurza mnie strasznie, że się tak szybko kończy. I pomadka z Mark Liquid Lip Lacquer Matte. To jest ta seria, która nie zastyga, która się dosyć szybko ściera. Zużyłam przy okazji jakiejś sesji zdjęciowej, po prostu taki odcień czerwony, malinowy. Teraz sobie znalazłam jednego ulubieńca z nowych odcieni. Te odcienie znajdują się już na kanale, wszystkie tych pomadek. I ten nowy odcień Naked Crush jest rewelacyjny. Te tak niekoniecznie, no chyba że faktycznie do zdjęcia na chwilę, bo one się nie trzymają. Dużo bardziej rewelacyjne są te Power Stay. No te to się trzymają. I co? Mój wielki kosz jest pusty. To by było na dzisiaj tyle. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!